Witam was, drodzy widzowie, oto w nowej serii na moim kanale. Ta seria nazywa się Zagrajmy w Plants versus. Zombie jeden. No to zaczynajmy! Co ja mam? O Jezu, chwila. Popcat Games Production. Proszę, prezent, nieważne. Mm. Apex Dom. Dobra. Zaczynajmy. Zaczęło się nudno. Cóż rzec. Ja tylko to podgłośnię. Ściszę, przepraszam. Nie wiem, czemu akurat nie było tego dźwięku. Tej łapy nie było dźwięku, więc... Dziwne. A jakby jeszcze jedno. Dokładniej dwie rzeczy. Więc, jeśli chcecie wpaść na mojego Discorda i mojego przyjaciela, zapraszam, link w opisie. Oraz, jeśli zastanawiacie się, co się stało z Cupheadem i Plants versus. Zombie Fusion, zapraszam do filmu e, informacyjnego. Link w opisie, albo nie wiem, teraz łatwo go znaleźć na kanale. O Jezu, już koniec poziomu? Ja cię, ale ta grafika jest piękna. To wam powiem, że grafika naprawdę jest bardzo piękna. I Sunflower. Jezu, jaka piękna grafika, lepsza niż w Replanted. Nie, ale naprawdę. Dobra. Następny poziom i widzę, że jeszcze nie ma takiego pewnego rodzaju zombiaka. No tak. Tu jest napisane, że y, sunflowery są bardzo ważną rośliną, że mam postawić takich trzech. I jeszcze coś tam, nie wiem. Nie zrozumiałem tego ostatniego. Znaczy nie zdążyłem przeczytać. Hmm. Ta gra jest piękna. Dwie minuty filmu. Spójrzcie, ile zrobiłem. No, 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 no. Nie wiem. Tak szczerze? To nie wiem, o czym pogadać. Hmm, nie chcę, żeby film był za nudny. Że jest na zasadzie, że ja siedzę cicho, a wy oglądacie. Ale tak szczerze nie wiem o czym.
Planów za bardzo na przyszłą serię... Nie, dalekich planów nie mam. Dalekich tylko planów nie mam na przyszłą serię, ale tak... Takie bliższe serie po FNAFie jeden, Plants versus. Zombie mam plany. Ale oczywiście nie powiem, je, jakie to będą gry. Ale dla jasności dam tylko... Nie, chociaż... Ym, tylko to powiem, że na pewno nie będą gigantyczne gry e, triple A, czyli trzy A A. Na pewno, e, ponieważ e, za długie serie będą. Jezu, ja nie chcę mieć serii, które mają po pięćdziesiąt odcinków. Nie chcę. Nie, nie, nigdy nie. Nie, chociaż może będzie, ale nie chciałbym. To naprawdę dużo jest odcinków, Jezu. Wtedy chyba robił po czterdziestominutowe odcinki. To jest, Jezu, żeby takie, taka seria, żeby się szybciej skończyła. Dobra, nieważne, mamy wiśnie. Chwilowo trzeba się cieszyć z tego, co jest. To... Nie wiem, może wam powiem, że... O, no brak tych starych filmów, tych serii. Bardzo duży brak, ale to za bardzo chaotycznie prowadziłem. Za bardzo. Plants versus. Zombie Fusion. No, chaotycznie prowadziłem. Na przykład, żeby przedłużyć film, zrobiłem iZombie. Ten drugi level. Albo na przykład y, odblokowałem tego Peashootera plus dwie wisienki. Oczywiście nie pamiętam nazwy jego, ale... No, nie no, za szybko. Znaczy się za chaotycznie. Jeszcze ta mowa, moja mowa. Hmm. Dobra. Na szczęście mam plan na Plants versus. Zombie jeden i FNAFa jeden. Hmm. A tak szczerze, to akurat yy, śmieszna sytuacja. Tak lekko. Nagrywam Plants versus. Zombie jeden i FNAFa jeden. Nie no, ale FNAF jeden to szybko pójdzie. Naprawdę. Ale pogadajmy, znaczy się pogadam na chwilę obecną na temat Plants versus. Zombie. O modyfikacji na przykład. O no, społeczność bardzo robi dobre modyfikacje fangame. Plants versus. Zombie Fusion. Plants versus. Zombie Hybrid. No, ale dobre modyfikacje robią.
Ja już tam nie będę zwracał uwagi na to, że nazwałem modyfikacje e, fangame, Boże, że fangame nazwałem modyfikacjami, ale naprawdę bardzo porządną robotę robią. Plants versus. Zombie, w sensie Plants versus. Zombie, cała marka żyje z fangame'ów i modyfikacji. Tak szczerze sam jestem ciekaw, którą jestem osobą w Polsce nagrywającą P V Z jeden. Bardzo. Hmm. W sumie muszę wam kiedyś opublikować te moje pierwsze, pierwsze filmy, które się w ogóle zachowały. Ich było bodajże z cztery. Takie opublikowane. Nieopublikowane to tak około chyba trzy, ale nie jestem pewien. Jestem pewien do dwóch. Bym musiał sprawdzić. Ale nie będę zdradzał za bardzo, co to za serie są tam na Discordzie moim. Yy, tak. Na moim Discordzie można zobaczyć tę serię. Hmm. Weź. Śmieszniejszych rzeczy tą jedyną serią, która nie została odwołana, a ciągle jest wstrzymana, to zagrajmy w Minecraft Beta. To jest właśnie z takich śmieszniejszych rzeczy. Hmm. Stół z powłamanymi nogami. Chwila. Stół z powłam... Blablabla. Stół z powłamanymi nogami kupił królowej Karolinie koral koloru kolorowego. Kurczę, kolorowego chcę wymówić. Kolorowego. Stół z powłamanymi nogami kupił królowej Karolinie kolo... Kolarę. Chwila. Stół z powłamanymi nogami kupił królowej Karolinie ko... korale. Kurczę, czemu ja tego nie mogę powiedzieć? Czemu nie mogłem zbierać też na tego piszoutera wcześniej? A więc stół z powłamanymi nogami kupił królowej Karolinie... Stół z powłamanymi nogami kupił królowej Karolinie korale koloru kolorowego go od chrząszcza, który chrzci... Boże, chrzcił. Jak to było? Chrząszcz chrzci... Nie. Kurczę, nie pamiętam. Chrząszcz brzmi w chrzcinie. Nie, nie pamiętam. Dobra, trudno. Hmm. Najbardziej lubię robić miniaturki w serii, ogółem serii gier. Tych oficjalnych, nieoficjalnych, spod marki Plants versus. Zombie. Naprawdę, bardzo się przyjemnie robi miniaturki.
Naprawdę, bardzo. Chociaż do Minecraft Bety też się robiło bardzo przyjemnie te miniaturki. Jeszcze z takich innych serii to... Nie. Chociaż... Chwila, inaczej. Na pewno w sensie do Plants versus. Zombie Fusion się przyjemnie robiło. Do takiej sekretnej, niepublicznej serii też się fajnie robiło. Jak chcecie odcinki z niej zobaczyć, oczywiście są niezmontowane, niestety. Eee, za chwilę wyjaśnię czemu, to zapraszam na Discorda, link do Discorda w opisie. Eee, tam jest link do playlisty z tej serii. Ale jeszcze z takich przyjemniejszych to właśnie Minecraft Beta. To dobra, nieważne. Już się pogubiłem własnej myśli. Myśli. Staram się. Chwila. Staram się fajnie, ładnie mówić, dobrze, pięknie, nie wiem. Jak, nie, może nie wiem, Leonardo Picasso. Jezu, co ja powiedziałem? Powiedziałem Leonardo Picasso, Leonardo da Vinci, Jezu. Jak ja się nim kiedyś interesowałem. To był, i w sumie nadal jest mój ulubiony malarz. Leonardo da Vinci, ale ja powiedziałem Leonardo Picasso. Staram się ładnie mówić, jak Polak. A tu wychodzą takie rzeczy. Mówię na przykład Leonardo Picasso. Podziwiam siebie. Mam nadzieję, że taka osoba w sensie nigdy się nie narodziła. W sensie nie o takim imieniu i nazwisku. W sensie nie chcę nikogo obrazić, ale ja się boję, że nie wiem. Ta osoba historycznie mogła robić złe rzeczy. Nie wiem, może istnieje Leonardo Picasso, a jeśli tak, to pozdrawiam, jeżeli ogląda ten film. Ale to... O, chwila. Będę tłumaczył. Dzień dobry. Też będę tłumaczył na zasadzie, że... Bla, bla, bla. Na zasadzie, że będę teoretyzował, co on mówi. A więc, dzień dobry sąsiedzie. Nazywam się Crazy Dave. E, ale możesz na mnie mówić Crazy Dave. Słuchaj, ja mam dla ciebie niespodziankę, ale najpierw potrzebuję ciebie, żebyś e, wyczyścił ogródek. Użyj łopaty, żeby... Użyj łopaty, aby wychwaść... Użyj łopaty, aby wykopać rośliny.
Nie wiem, co to znaczy, sprawdźcie tłumaczu Google. I siup. Ale fajnie teraz głośna muzyka gra, dobrze. Dobrze. Więc teraz mam niespodziankę. Będą kręgle. Trzymaj walnuta. Dlaczego ja ci daję walnuta do twoich rąk? Ponieważ jestem szalony. Teraz. Yy, po prostu graj w kręgle. A ja chcę ich wykopać. Nie działa. Ty, ale trudno. W sensie... Trudne zombiaki wypuścili. Jest. Trudno, ja nie powiem. Jakie zombiaki wypuszczają? Ja nie wiem, ja gram Walnut dwa, tą minigrę, czy co? Dobra, nie, że... Ja dam radę pokonać, bla bla bla, pokonać te zombiaki i tyle. Siup, ziup. Dobra, nieważne. Chwila. Hmm, Big Brain. Jak bym wcześniej wypuścił Walnuta, to by uderzył tego i sobie poleciał, ale jak teraz uderzy tego... Teraz wypuścił tego Walnuta do tego zombiaka, to tak uderzy, albo tak. A, Big Brain. Trzeba mieć taki Big Brain. Świetnie. Leć, Walnucie, albo nie, jestem ciekaw, co się stanie, jak przejdzie przez czerwoną linię. Nawet tego bym nie nazwał trawą, ja bym bardziej to nazwał wełną. Czasem tak bywa. A już wiem, co będzie na miniaturce. Dobra, raz, dwa. Bez sensu zużyłem to. Raz, dwa. Explonat. Hmm, szkoda, że tylko w tej minigrze jesteś. O, dużo mi go, dużo daliście. E, mogłem jeszcze poczekać. Dobra. Kończę tą minigrę. Nie ma co. <gasps> Potato mine. Jezu, potato, ziemniaczku. Cześć, ładny jesteś i słodziutki. Hmm. Chyba się zbliżamy do... Tak, zbliżamy się powoli do końca odcinka. No, zrobię o tak. Hmm, będę o tak stawiał sunflowery. Na, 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 na.
Ta gra ma wspaniały soundtrack. W ogóle. Z tego co pamiętam, ale nie jestem pewien, to chyba Replanted nie ma... Jak to się nazywa? Tam nie ma wszystkich... Boże, blablabla. Tam nie ma niektórych oryginalnych soundtracków z gry. Ale nie jestem pewien. Jest? Fajerwerki puszczają? Chwila. Yy, cięcie. Dobrze, wróciłem, miałem rację, fajerwerki puszczają. Aż jestem zaskoczony, naprawdę. W styczniu fajerwerki? To wow. Naprawdę. Znaczy, ujmę to tak. Kiedy ja nagrywam, to jest chyba... O, użyję Potato Mine'a, ale... Tak, dzisiaj jest siedemnasty. Kiedy ja nagrywam? Kiedy ja nagrywam, to siedemnastego stycznia. Ten film nagrywam oczywiście na zapas, ale siedemnastego stycznia fajerwerki? Wow. Chciałbym tylko jedno zaznaczyć. Nagrywam ten film na zapas, ponieważ szkoła mnie do tego zmusiła. Hmm? Nie, no po prostu sprawdziany. Również tak będzie z F N A F-em jeden. Ale to może w poniedziałek nagram. O nie. Nie myślałem, w sensie... Kurczę, nie myślałem, że ten zombiak tu będzie. Jezu, co ja postawiłem, co ja zrobiłem. Ty, wiśnia, chodź wiśnia. Ej, słoneczka. Bądźcie takie miłe sunflowery i dajcie mi słoneczka. Dziękuję. Wielce dziękuję bardzo. Ale za to orzeszek i mina, i ziemniaczek. Ty, ale duży ten ziemniaczek jest. Dobrze, jest taki mniejszy, tak gdzieś taki, a on jest normalnie. Dobrze, orzeszku się czuje, żeby ci tak, tak oko, wiesz. Tak ci się powieki zrobiły, jakbyś oszalał. O tak. Dobra, ale... Jak... Nie, nie wiem, co rzec. Widzicie, jaki, jaki on jest duży? Mam wrażenie, że normalnie pod ziemią jest takie... Nie, w sumie raczej jest takie wielkie kółeczko. Takie. Wyciągnął go z ziemi. E, bez jego aktywacji oczywiście, żeby nie wybuchł, to on... Ja nie wiem, normalnie by było takie kółko. Kusi chyba walnuta. Oczywiście to jest walnut.
Ale ja cię, to jest duże kółko. Dobra, Sunflowera tu na spowolnienie. A tutaj wisienkę dam. Już wiem, co będzie na miniaturce. Oczywiście koniec filmu za chwilę będzie, zaraz. Ej, szybko poszło. Przy okazji dam jako taka prowizoryczna obrona słonecznika. Dobra, ja nie będę za bardzo przedłużał film, chociażbym chciał tych tutaj postawić, ale nie. Ale odblokowałem znów biegu. Yy, nie wiem. Nie przedłużę filmu, jak chcecie to sobie przetłumaczyć. Użyjcie tłumacza Google. Żegnajcie. Miłego dzionka życzę, czy tam nocy i nie wiem, papa. Pa.